Witajcie kochani. W dzisiejszym filmie pozdrowienia z grzybobrania. Właśnie jestem w trakcie. Tak to wygląda. Już mam praktycznie pół koszyka. Różnych, różnistych, od kozaków po podgrzybki, jakaś tam kurka. No jest tego trochę. No i chciałem Wam przy okazji opowiedzieć o zbieraniu samych grzybów. Jaka z tego jest frajda, satysfakcja. Coś więcej przy okazji o grzybach. Także tak, to może się na chwilę zatrzymię, żeby było <laughs> łatwiej Wam to wszystko powiedzieć. Więc tak, co do samych grzybów, to z reguły, nie mówię, że to jest zasadą, ale te grzyby, które mają o taką piankę pod spodem, zobaczcie jaki ładny kozak tak przy okazji, no to to są te grzyby jadalne, natomiast te, które mają takie prążki, to są te grzyby niejadalne. Tylko że na to nie ma reguły, bo jest dużo też grzybów, które mają te paseczki i one są też jadalne, typu kania, typu kurka, typu wiele, wiele innych. Więc jeżeli nie znacie się na grzybach, to polecam albo sobie kupić atlas grzybów i wtedy możecie sprawdzać, czy ten grzyb na pewno jest jadalny, no bo można sobie też zrobić krzywdę grzybem, więc warto jest na to zwrócić uwagę. Ale są również aplikacje do sprawdzania grzybów, że robicie zdjęcie i Wam pokazuje, jaki to rodzaj, czy jadalny, czy nie. Więc możecie też w ten sposób to sprawdzić. Co do samego zbierania grzybów, to polecam Wam wyposażyć się po pierwsze w koszyk, po drugie w nóż. Nóż uważam jest fajnym narzędziem po to, żeby te grzyby dalej odrastały, czyli nie wyrywamy ich z korzeniami, tylko ucinamy je pod spodem i wtedy jest szansa, że będą kolejne w tym miejscu i no i to jest coś fajnego dla natury. Kolejna rzecz, jeżeli zbieracie grzyby, to Wam zdradzę taki mój patent, <laughs> mianowicie jak zobaczycie w jakimś miejscu 2-3 grzyby, to weźcie dokładnie sprawdźcie to miejsce, bo jest bardzo duża szansa, że tam będzie multum grzybów, będzie wysyp i szybko Wam się uda zebrać. Tak było dzisiaj u mnie, że zbierając grzyby w jednym miejscu był jeden, drugi, trzeci, rozejrzałem się dookoła dokładnie i jeszcze z jakieś 10 zebrałem. Także warto jest, jak już się znajdzie fajną miejscówkę, żeby ją dokładnie przeczesać. <laughs> Idę dalej, ale Wam powiem jeszcze co nieco o samym zbieraniu grzybów, bo jest to ogromna frajda poniekąd, bo nawet jeżeli nie znajdziecie grzybów i chodzicie sobie lasem, no to dla waszego organizmu to jest przecież wspaniała sprawa, bo i oddychacie świeżym powietrzem, i się ruszacie. Wasza uwaga jest w pełni skoncentrowana na zbieraniu grzybów, więc wyszukujecie ich i wasze myśli są skupione w tym kierunku, a nie no rozproszone na milionach różnych rzeczy.
Co więcej, teraz jestem w takim miejscu, gdzie właśnie mówię, a tutaj trochę ciasno, krzaki, trzeba się przedzierać, nie będę wchodził. I później się złapałem, a czemu nie, wchodzę, bo tam będą grzyby. I znalazłem najpiękniejsze grzyby właśnie w takim miejscu, gdzie coś mi podpowiadało, żeby nie wchodzić. Więc jeżeli macie możliwość, to wchodźcie w takie miejsca, bo może ktoś tam po prostu nie był, bo pomyślał tak, że a gdzie się będę przeciskał między krzakami, to wolę gdzieś tutaj w otwartym miejscu poszukać. Więc w takich miejscach możecie znaleźć dużo fajnych grzybów. Ale to nie jest regułą, bo zobaczcie w drugą stronę. Jeżeli macie miejsce, gdzie łatwo iść, ktoś na nie spojrzy i powie, o, tutaj pewnie wszyscy przelatali to miejsce, bo to jest przy drodze, więc tu nawet nie wchodzę. No jak tak każdy pomyśli, to przecież będziecie mieli w tym miejscu milion grzybów. Więc wchodźcie, wchodźcie, bez sugerowania się tym, <laughs> czy tam są grzyby, czy nie. No i co do jeszcze kwestii grzybów, to jest fajna sprawa. Pewnie znacie określenie jak grzyby po deszczu. Niedawno właśnie były deszcze i teraz się zrobił taki sezon grzybobrania, bo mamy połowę września i warto się wybrać na grzyby z koszykiem i to jest mega super sprawa. Ale co do samych grzybów, to zawierają bardzo dużo białka. Wszystkie śladowe pierwiastki, minerały, żelazo, mangan, cynk, potas, duże dawki witaminy z grupy B. Zawierają witaminę A, te takie bardziej żółte grzybki. Nie wiem, czy mam, dlatego nie będę oglądał. Zawierają witaminę C, E, są świetnym antyoksydantem, również zwalczają komórki raka i mają mega duże zastosowanie. Ja Wam wymieniłem tylko tam kilka z tego, co faktycznie to daje. Z grzybków można przygotować dużo fajnych rzeczy, typu jakieś sosy grzybowe, które uwielbiam, jakąś pieczeń. Grzyby również możecie sobie wysuszyć na zimę i później dodawać do zup. Chociaż można je dodawać też bez samego suszenia, ale jak znajdziecie ich więcej i chcecie je jakoś dobrze zagospodarować, no to warto, żebyście sobie te grzyby zasuszyli i wtedy możecie je w każdej chwili odmrażać na bieżąco. A tutaj teraz Wam pokażę takiego grzyba, którego odetnę nożem, który właśnie ma tą taką siatkę i tak jak mówiłem, ta siatka nie zawsze jest wyznacznikiem, że grzyb jest trujący, natomiast z reguły tym się można kierować, nie? No i co jeszcze można powiedzieć? Na pewno to, że póki my możemy zbierać u nas grzyby, to róbcie to, bo to jest fajna zajawka. Przy okazji macie pyszne grzybki, bo w niektórych krajach na przykład, typu Holandia, grzyby są zarezerwowane dla konkretnej osoby i tam nie możecie sobie tak po prostu pójść w las i zbierać grzyby, jak jest u nas. Nie wiem, jak jest w Niemczech, coś tam też słyszałem, ale tu nie będę się wypowiadał, ale w Holandii bodajże no nie można sobie tak po prostu zbierać grzyby.
Więc jak macie okazję, to zbierajcie je. I jeszcze taka jedna rzecz. Jeżeli widzicie grzyba trującego, no to nie deptajcie tych grzybów, no bo po co? Po prostu niech one są. Może ktoś je wykorzysta, może zwierzęta gdzieś tam dla nich są ok. Uważam, że jest bezsensownym, żeby, nie wiem, niszczyć to, co tutaj widzicie. Jak widzicie, że nie zjecie grzyba, to nadepniecie go. Po co to robić? No. No i co, tym miłym akcentem, kochani, życzę Wam wspaniałego, cudownego, pięknego dnia, żeby Wasze grzybobranie było co najmniej takie jak moje, a to w raptem w niedługim czasie tak się udało zebrać. No może koło godzinki czasu, więc jest ok. Idę jeszcze poszukać kolejnych grzybów, bo mam zamiar mieć pełny koszyk. Przy okazji, jak jesteście w lesie, możecie się zaprzyjaźnić z drzewami. Wszystkiego najlepszego dla Was, miłego dnia życzę i miejcie wspaniały, cudowny dzień. Pozdrawiam.